Siemka! Plan na ten odcinek jest taki, aby powiększyć nasz trading hall o kilka nowych enchantów, zbudować beacon oraz farmę żelaza. Więc ja już was nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pierwsze co robię, to zwiększam miejsce, gdzie będę mógł dawać villagerów. A gdy już powiększyłem, przyprowadzam pierwszego villagera. Wystarczyło jedno postawienie i jedno zniszczenie i już mamy Sharpness cztery. Gdy zachodzi słońce, transportuję kolejnego villagera. Po kilku minutach zobaczyłem enchant Lunge trzy, czyli to takie, że za pomocą włóczni możemy się tak jakby przemieszczać, więc stwierdziłem, że jedno sobie kupię. Tylko problem jest taki, że do kupienia książek enchantowanych potrzebuję zwykłe książki. Tylko że ja nie mam, więc trzeba było pójść do biblioteki w Strongholdzie. A gdy przeszedłem przez portal do Netheru, który prowadził do Strongholda, znowu się zrespiłem tutaj, jakby czemu ja się tam respię? Myślałem, że biblioteka będzie daleko, a to wystarczyło pójść do góry i w prawo. Gdy wróciłem do domu, kupiłem sobie w końcu Lunge'a trzy oraz dostałem kilka dobrych enchantów. Gdy już zablokowałem trady, leję villagerów w dół, aby mogli zostać zagryzieni i żeby cena się zniżyła. W międzyczasie podpisuję tabliczkami, gdzie jest jaki enchant. Następnie idę do fortecy, aby zdobyć ostatnią czaszkę witherowego szkieleta. A gdy już się udało zdobyć, wracam do Overworlda i skopuję się w dół, aby łatwiej go pokonać. No, walka z Witherem, nie będę kłamać, jest dość łatwo, więc macie timelapsa. A gdy się wydostałem, biorę potrzebne rzeczy, aby skraftować beacon i go craftuję. Stwierdziłem, że powstanie on tutaj, więc farma idzie do kasacji. Stwierdziłem również, żeby zbudować piramidę od, od beacona, łatwo będzie zdobyć żelazo z farmy żelaza, więc teraz zaczynamy zbierać materiały.
I naprawdę, ta farma jest tak ciężka do zbudowania. Tu nawet nie chodzi o to, jak, jak stawiać bloki, tylko żeby przyprowadzić zombiaka i villagerów w odpowiednie miejsce, to to jest tragedia. Dosłownie przyprowadzenie jednego zombiaka zajęło mi dwie godziny. Teraz wam pokażę, jak wyglądały moje próby przyprowadzenia zombiaka na górę. Więc tak, najpierw szukam jednego, daję mu name taga, następnie daję go do wagonika, wiozę go na górę, respi się golem i mi go zabija. No, no cudownie.
Five hours later.
Oh my God. I get it.
Po przyprowadzeniu zombiaków przyprowadziłem sześć villagerów, co nie stanowiło żadnego problemu. I okazało się też, że farma creeperów jednak nie jest taka zła, ponieważ po prostu awczyłem na małej ilości bloków do góry, przez co moby nie respiły się tylko w tej farmie, ale również w jakichś cave'ach pod ziemią. I w tym odcinku by było już na tyle. I jeszcze nie byłoby końca, gdybym nie zapomniał włączyć nagrywania w trakcie awczenia y, na farmie żelaza oraz zbudowania automatycznej farmy trzciny.